Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy bardzo serdecznie. To jest bardzo wyjątkowa konferencja prasowa. Znajdujemy się w Rybniku na ulicy Borki 37 pod blokiem C. To jest bardzo ważne, pod tym blokiem, gdzie mieszka 50 dzieci około, 26 rodzin. I nie bylibyśmy tutaj, gdyby nie rozwój sytuacji, który jest dla nas całkowicie niezrozumiały, z którym jako Fundacja Polskie VETO również się nie zgadzamy. Ja mam na imię Natalia Mechlich, jestem z Fundacji Polskie VETO, jest ze mną pan prezes i asystent posła Grzegorza Brauna, Adam Kania, no i oczywiście mieszkańcy. Dlaczego tutaj jesteśmy? Od pewnego czasu już fundacja włączyła się w prowadzenie rozmów z ZGM-em w Rybniku, ponieważ nie mamy tutaj jasnej sytuacji, co dalej będzie się działo z piecykami gazowymi mieszkańców, z całą instalacją. Już cały spór toczy się od lat i było o tym bardzo sporo materiałów. Ja do nich odsyłam i zachęcam. Na pewno będą pod tym dzisiejszym filmikiem załączone te materiały. Ale co się stało, proszę Państwa? W zeszłym miesiącu mieliśmy spotkanie, w którym również uczestniczyłam razem z Adamem i na tym spotkaniu padło wiele pytań, wiele wątpliwości, wiele kwestii do wyjaśnienia. Umówione zostało z mieszkańcami spotkanie na 17 sierpnia. Mamy dzisiaj 4 sierpnia. I już dzisiaj wiemy, że decyzja, zdaniem ZGM-u, już zapadła. 31 lipca mieszkańcy dostali pismo, którym się z nami podzielili i które jeszcze zaraz odczytają. I z tego powodu dzisiaj tutaj jesteśmy, ponieważ obawy mieszkańców są takie, że decyzja została już podjęta i jeśli mieszkańcy na dzień dzisiejszy nie zgodzą się z warunkami zaproponowanymi przez ZGM, to zostanie im odcięty gaz. Proszę, zacznijmy może od tego pisma z 31 lipca, które otrzymali mieszkańcy, jako już ta ostateczna decyzja. Proszę, jedna z mieszkanek. Proszę do mikrofonu, spokojnie.
Dotyczy wymiany instalacji ciepłej wody użytkowej w budynku przy ulicy Borki 37C w Rybniku. W związku z wątpliwościami w zakresie prawidłowości przyjętego rozwiązania technicznego instalacji ciepłej wody użytkowej, dalej CW, informuję. Pomimo prawidłowo działania systemu podgrzewania CW posiadane przez ZGM w Rybniku, informacje wskazują na konieczność jej wymiany. Przyczyny takiego stanu rzeczy są aktualnie badane, a potencjalne rozszerzenie ZGM w Rybniku w stosunku do podmiotu odpowiedzialnego za zaistniałą sytuację zostaną przedstawione w stosunkowym czasie. Przeprowadzona weryfikacja Możliwych rozwiązań technicznych, które zagwarantowałyby optymalny sposób przygotowania CW, wykazała brak możliwości wymiany systemu podgrzewania CW na inny zasilany gazem. Jedyne dostępne na rynku rozwiązanie firmy Viessmann również nie gwarantuje bezawaryjnej pracy ze względu na brak wykorzystania funkcji grzewczej kotła, brak obwodu centralnego ogrzewania. W związku z powyższym ZGM w Rybniku jako zarządca i przedstawiciel właściciela budynku w celu zapewnienia ciągłości dostawy CW podjął decyzję o wymianie systemu CW zgodnie z poniższymi wariantami. Wariant pierwszy. Przygotowanie CW z wykorzystaniem elektrycznego podgrzewacza z zasobnikiem o pojemności 80 litrów. Wariant drugi. Przygotowanie CW z wykorzystaniem elektrycznego podgrzewacza przepływowego o mocy do 4 kW. Wariant trzeci. Przygotowanie CW z wykorzystaniem dwóch podgrzewaczy przepływowych o mocy do 4 kW. Wariant czwarty. Połączenie wariantu 1 i 2 przy jednoczesnym funkcjonowaniu dwóch źródeł CW. Prosimy o kontakt z przedstawicielem ZGM-u.
Tak, czy ty możesz coś powiedzieć ze swojej sytuacji, tylko troszeczkę, jak wygląda u ciebie to na dzień dzisiejszy? Jaki ty masz dostęp do ciepłej wody?
Tak, jasne. Najpierw jakoś, nie wiem, rok temu mniej więcej, przez pół roku nie mieliśmy ciepłej wody. Prosiliśmy ZGM, żeby cokolwiek z tym robił, no bo oczywiście była to wada tego piecyka, który tam tak naprawdę próbował podgrzewać wodę, ale nie było na tyle ciągłości z komina głównego, żeby po prostu płyta główna się przepaliła i nie mieliśmy dostępu do ciepłej wody przez pół roku, gdzie dzieci musiałam kąpać w misce, podgrzewając wodę w czajniku tak naprawdę, po czym no nie było mnie stać na tamten moment, żeby wydać 4,5 tysiąca na to, żeby zamontować nowy piecyk junkersowy grzewczy. No i najszybszym rozwiązaniem było włożenie bojlera grzewczego wody, no i na tą chwilę to jest bojler.
A jak wygląda tam ten przepływ tej wody? Jakie masz możliwości, jeśli chodzi o kąpanie rodziny?
<laughs> Więc tak, to jest około 70 litrów wody tam wchodzi. Przez 10 minut mamy ciepłą wodę.
A potem znowu trzeba...
A potem trzeba czekać mniej więcej 1,5 godziny.
Okej, dziękujemy bardzo. Takich historii jest jeszcze wiele, drodzy Państwo. Na pewno mieszkańcy, dla każdego z mieszkańców to nie są osoby medialne, to jest duży stres. Może jeszcze parę osób się odważy i coś tutaj nam opowie, jak faktycznie oni funkcjonują. Ale mieszkańcy postanowili jakoś w jakiś sposób odpowiedzieć na to pismo z 31 lipca, a więc zgłosili swój sprzeciw i przypomnieli ZGM-owi, że umawiali się na spotkanie z nimi. Jest bardzo krótkie pismo, które też chcielibyśmy tutaj przytoczyć. Proszę bardzo. Agnieszka.
To jest odpowiedź na te pismo, które sąsiadka czytała, a więc w odpowiedzi na pismo z 31 lipca bieżącego roku zgłaszamy kategoryczny sprzeciw dla rozwiązań przedstawionych przez Państwa w piśmie. Zwracamy uwagę, że na 17 sierpnia byliśmy umówieni na spotkanie z panią Joanną Fojcik, zastępcą dyrektora, by omówić kwestie poruszane na ostatnim spotkaniu oraz oczekiwaliśmy Państwa odpowiedzi na nasze propozycje. Tak się z Państwem umówiliśmy. W zamian otrzymujemy pismo z decyzjami, które rujnują nasze wcześniejsze ustalenia. Czy w takim razie zamierzają Państwo spotkać się z nami w umówionym terminie 17 sierpnia? Kolejną kwestią jest fakt, że oznajmiacie nam Państwo decyzję, a nie posiadamy odpowiedzi na szereg naszych uwag i wniosków, których dostarczyło ostatnie spotkanie. Zwracamy uwagę, że umawialiście się Państwo na to z nami. Dlatego nie możemy skorzystać z opinii niezależnego Dlaczego, przepraszam, nie możemy skorzystać z opinii niezależnego kominiarza, na którą również zgodziliście się Państwo po otrzymaniu od nas wniosku. Do daty spotkania mieliśmy Państwo i my czas, by odnieść się do tej niezwykle trudnej sytuacji. Jesteśmy rozgoryczeni, bo czujemy, że stawiają Państwo sprawę na przysłowiowym ostrzu noża. To kolejny powód, dla którego tracimy zaufanie, że działania Państwa są podyktowane dobrem nas mieszkańców. Pismo, które otrzymaliśmy, rodzi kolejne pytanie, na które nie dają nam Państwo odpowiedzi, a okres kilku dni do 4 sierpnia, czyli do dzisiaj, nie pozwoli nam nawet wszystkim mieszkańcom na zapoznanie się z tymi decyzjami, ponieważ niektórzy są na urlopach. W związku z powyższym apelujemy, by do czasu umówionego spotkania wstrzymać się z wykonaniem przekazanych decyzji i odstąpić od jakichkolwiek działań.
Agnieszko, ja byłam razem z Tobą na tym ostatnim spotkaniu i tam jedną z tych wątpliwości i pytań było właśnie to, czy tutaj instalacja elektryczna wytrzyma. Ty masz wielodzietną rodzinę, dużą i to są jedne z Waszych obaw. Co Ty możesz na ten temat powiedzieć?
Tak, oczywiście. No, instalacja tu ma dużo do życzenia. Od początku zawsze nam korki wywalały, bo jest źle instalacja przeprowadzona. No tak jak byłaś z nami na spotkaniu, pani dyrektor nie umiała na te pytanie odpowiedzieć, jak na szereg innych. Tutaj nie są tylko właśnie, problem nie jest tylko w bojlerach czy coś, ale w tych przewodach kominowych też, tak? Na to pytanie pani dyrektor nam też nie umie odpowiedzieć, bo jeżeli założymy bojlery, okej, założymy bojlery, wszystko będzie dobrze. A co z kominami? Co z wentylacją? Na te pytania pani dyrektor nam nie umie odpowiedzieć do dzisiejszego dnia.
Mamy jeszcze jeden głos od mieszkańca, proszę bardzo.
Dzień dobry, my tu jesteśmy upoważnieni do przeczytania pisma od pana dwornika, który nie mógł być tutaj obecny, ale upoważnił nas, żebyśmy to przeczytali, pismo, które wystosował do nas. Już w marcu 2019 roku, gdy zainteresowałem się sprawą stanu technicznego budynku przy ulicy Borki 37C, wiedziałem, że sprawa będzie wymagała wielu wyjaśnień. W odpowiedzi na moją interpelację z 2019 roku prezydent Rybnika słowami dyrektora ZGM-u zapewniał, że nie ma realnych podstaw, żeby mieszkańcy budynku przy ulicy Borki 37C w Rybniku czuli się zagrożeni, użytkując ten budynek wraz ze wszystkimi instalacjami i urządzeniami w nim występującymi.
Prawda okazała się całkowicie odmienna. 4 lata walki mieszkańców o bezpieczne warunki zamieszkiwania znalazła swój finał. Finał, za który zapłacą mieszkańcy powiększonymi rachunkami za prąd, bo instalacje kominowe okazały się wadliwe. Wiele pytań pozostaje dalej bez odpowiedzi. Czy odbiór budynku w 2018 roku powinien nastąpić i zostać przekazany mieszkańcom? Śmiem wątpić, wszak dzisiejsza sytuacja stoi z powyższym w zasadniczej sprzeczności. Dlatego proszę władze miasta o jak najszybsze rozwiązanie sprawy w sposób jak najmniej uciążliwy dla mieszkańców i gwarantujący ponadto pełne bezpieczeństwo. Ja chciałam dodać tak jeszcze ze swojej strony, że oprócz tego, co tutaj pan dwornik pisze o rachunki za prąd, ja się obawiam i rozmawialiśmy z wielu fachowcami, z elektrykami, jak to wygląda z tymi bojlerami, z tymi podgrzewaczami przepływowymi, czy one są w stanie ogrzać. I ja też na przykład mam piątkę dzieci, też jestem rodziną wielodzietną. I tak samo po prostu żeśmy i czytali i tak jak mówię, żeśmy się kontaktowali, że 80-litrowy bojler nie jest w stanie ogrzać wody na całą rodzinę siedmioosobową. Tak samo te przepływowe podgrzewacze 4 kW, one są bardziej tak do umycia rąk, ale nie do tego, żeby się ogrzać, bo tam jeden z wariantów był na przykład, żeby dwa podgrzewacze wody, te przepływowe 4 kW. I jeszcze co chciałam powiedzieć, że była tutaj karteczka u nas niedawno, kontrola z ZGM-u elektryczności budynku i żeśmy wpuszczali tych ludzi i taka to była kontrola, że pan spisywał kontakty, ile mamy kontaktów w kuchni, ile mamy kontaktów w łazience i jeszcze powiedziałam panu, że mam 4 kontakty w kuchni, a kazał zapisać 2 kontakty, bo jeden mam wiadome, mam kuchnię w zabudowie, więc jeden kontakt, który obejmuje tam lodówkę, piekarnik, mikrofale jest za szafkami, 2 są widoczne, trzeci jest na blacie, co stwierdził ten pan, że ten, który mam na blacie, że no to nie jest z kuchni, a ja stosuję ten kontakt do celów kuchennych, bo to jest blat z kuchni, który mam. I jeszcze jedna rzecz, sąsiadki, której tutaj nie ma, która jest razem ze mną na moim piętrze, ona ma od samego początku bojler elektryczny, tam z przykrych doświadczeń z przeszłości, dlatego chciała od samego początku. Ona nie dostała zgody, nie ma na to zgody, na to, żeby w ogóle mieć taki bojler elektryczny, nie dali jej zgody. I pytałam się, jak to u niej wygląda. Ona ma jedną córkę I mąż przyjeżdża raz na jakiś czas z zagranicy i pytałam się jej, jak to wygląda, czy się ogrzeje. Ona mówiła, że jak włączy trzy urządzenia, to wybija jej prąd. Jak ma na przykład boiler włączony, pralkę i włączy suszarkę córka, bo ma długie włosy, jak będzie chciała wysuszyć, to wybija jej prąd. Nie wiem, czy... No to dziękuję.
Super, bardzo dziękujemy. Jest jeszcze bardzo ciekawa historia kominiarzy. Tutaj mieszkanka Agnieszka się sobie przypomniała. Aga, możesz?
No, w listopadzie był u nas kominiarz przeprowadzić po prostu kontrolę kominiarską. Po czym po całej kontroli stwierdził, że mamy w listopadzie z małymi dziećmi spać przy otwartych oknach, kąpać się przy otwartym oknie, żebyśmy się po prostu nie zaczadzili. Po czym mamy też, śpimy z mężem w salonie, prawda? To powiedzieli, że nie możemy tam spać w tym salonie. No to ja zadałam pytanie, gdzie mamy spać? Na balkonie czy na korytarzu? No, to jest po prostu, no nie zaznaczył tego nigdzie, jedynie o okapach wtedy napisał, że mamy zlikwidować, które okapy też nam dał ZGM.
Tak, i zatwierdził.
Tak, i zatwierdził.
No trudno coś więcej mądrzej komentować, to się chyba samo komentuje. Nasza fundacja włączyła się w to, żeby odpowiedzi na ten ogrom pytań, który powstał, postarać się zdobyć odpowiedź, więc wystosowaliśmy interwencję i pismo, a szerzej o tym piśmie Adam Kania. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, przy współpracy z posłem Grzegorzem Braunem, no jestem też asystentem społecznym posła Grzegorza Brauna, poprosiliśmy go o to, żeby wystosował interwencję poselską do miasta Rybnika. I pierwsza taka interwencja miała miejsce 12 czerwca. To jest interwencja, która porusza szereg podstawowych pytań dotyczących tej inwestycji. Dlaczego podjęliśmy taką decyzję o tym, żeby posłużyć się tym narzędziem, jakim jest interwencja poselska? Dlatego, że okazuje się, że w tej sprawie, drodzy Państwo, od samego początku, czyli od 2018 roku, kiedy ten budynek miał być oddany do użytku, już na etapie oddawania budynku nowego, wyremontowanego, zaadoptowanego do tego, żeby mógł służyć jako blok mieszkalny, okazało się, że było tam wiele nieprawidłowości. Pierwszą podstawową nieprawidłowością, która w zasadzie wywołała całe dzisiejsze nasze zdarzenie i ciąg cały przyczynowo-skutkowy, to są podgrzewacze gazowe wody, które zgodnie z DTR-ką, czyli dokumentacją ruchowo-techniczną, nigdy nie powinny zawisnąć tutaj u mieszkańców. Dlaczego? Bo zgodnie z tą dokumentacją te urządzenia, które tutaj są zawieszone, producent wskazuje na to, że te urządzenia powinny pracować tylko i wyłącznie na przewodach kominowych do maksymalnej wysokości 4 metrów i nie są to urządzenia do zbiorczej instalacji kominowej.
Tu mamy zbiorczą instalację kominową, no i komin nie 4, a 16 metrów. Więc już na samym etapie budowy i dopuszczenia tych urządzeń do użytku mamy błąd. Natomiast kolejne etapy związane z tą historią i dokuczliwości działania tych urządzeń, no bo skoro producent nie dostosował tych urządzeń do właściwego użytkowania w takiej instalacji, no to mieszkańcy musieli odczuwać jakiś albo dyskomfort wynikający z tego, że te urządzenia nie pracowały w sposób wydajny, albo, i co gorsza, mieszkańcy tutaj mieszkają od 5 lat na tykającej bombie, bo jak wiadomo, Junkers jest to urządzenie, w którym jest ogień. Ogień, jak wiadomo, spala powietrze, wydziela się czad. I tutaj mieszkańcy także mieli incydenty związane z tym, że było stężenie sadłów, że się wydziela, urządzenia same nawzajem siebie wygaszały. Od samego początku ta inwestycja budziła nasze wątpliwości, ale kiedy dostaliśmy odpowiedź na tą interwencję z czerwca, na pytania, które nam udzieliło miasto Rybnik i część dokumentacji, o którą pan poseł poprosił, spowodowało jeszcze większą ilość pytań i nieprawdopodobnych nieporozumień. I teraz, drodzy Państwo, ja nie jestem w stanie tego zreferować na tyle precyzyjnie, żeby zrozumieć istotę sprawy, więc posłużę się tekstem interwencji, którą dzisiaj osobiście złożyłem przed tym naszym spotkaniem tutaj w Urzędzie Miasta. Także to jest interwencja posła Grzegorza Brauna z kolejnymi pytaniami już dotyczącymi także odpowiedzi, które przyszły w związku z tą pierwszą interwencją. Wybiorę tylko kilka najistotniejszych pytań. Tych pytań w sumie jest 11, natomiast dla kluczowe będą tylko te pytania, ważne pytania są wszystkie, natomiast żeby tutaj nie przedłużać, będę odczytywał najistotniejsze. W pierwszym pytaniu. Z końcowego protokołu odbioru dostarczanego w kopii do mnie w poprzedniej korespondencji wynika, że pełną dokumentację wykonawca przekazał inwestorowi, a w odpowiedzi na interwencję w adnotacji 2 i w adnotacji 5 Zakład Gospodarki Mieszkaniowej wskazuje, że nie posiada kopii tych dokumentów, ponieważ ich zdaniem ma je wykonawca. Kto w tej sytuacji jest posiadaczem pełnej wskazanej dokumentacji powykonawczej tego budynku? Okazuje się, że ani Urząd Miasta, ani Zakład Gospodarki nie mają takich dokumentów. Więc pytanie, na jakiej podstawie w ogóle ten budynek został odebrany, skoro inwestor nie posiada dokumentacji powykonawczej, która zgodnie z prawem polskim jest obowiązkowym dokumentem składanym inwestorowi przed podpisaniem protokołu. Kolejne pytanie. Niezrozumiałym w mojej ocenie jest fakt, że pierwsze trzy opinie kominiarskie przeprowadzone w latach 2019, 20 i 21 nie wskazywały żadnych nieprawidłowości. Cytuję.
Objęte kontrolą przewody kominowe oraz inne elementy urządzeń kominowych odpowiadają wyżej wymienionym przepisom. Wykonanie konstrukcyjne i elementy mieszczą się w obowiązujących normach. Natomiast ostatnia kontrola kominiarska z 8 grudnia 22 wskazała, cytuję, objęte kontrolą przewody kominowe oraz inne urządzenia oraz inne elementy urządzeń kominowych nie odpowiadają przepisom wyżej wymienionym. Dotyczy to w szczególności następujących stwierdzonych uchybień, które mogą stwarzać zagrożenie bezpieczeństwa życia i mienia. I dalej w uwagach ogólnych cytuję tego protokołu. Zgodnie z artykułem 70 ustawy wyżej wymienione braki, uszkodzenia, zaniedbania podlegają obowiązkowemu usunięciu, naprawie bezpośrednio po przeprowadzonej kontroli. I dalej poseł pisze. Jest w tym protokole także stwierdzone, że przez kominiarza przeprowadzającego kontrolę, że, cytuję znowu fragment tego protokołu, taki stan stwarza zagrożenie dla zatrucia tlenkiem węgla. I kontynuuje pytanie, co zatem zmieniło się w instalacji przewodów kominowych? Czy konstrukcja budynku uległa zmianie w obszarze szybów kominowych, bądź czy zaistniały inne okoliczności mające wpływ na stwierdzenie, że od tego momentu przewody kominowe lub inne urządzenia kominowe nie odpowiadają wyżej wymienionym przepisom. Co zatem zmieniło się między rokiem 21 a 22? Wiemy od mieszkańców, że w budynku nie zmieniło się kompletnie nic. Słusznie pani redaktor tutaj podpowiada, zmienił się kominiarz. Rzeczywiście w roku 2022 kontrolę kominiarską przeprowadzał inny kominiarz. Co zatem się stało, że opinie trzy innego kominiarza są inne niż jednak opinia kominiarska 2022 roku? Czekamy na wyjaśnienie miasta. Trzecie pytanie. Czy Zakład Gospodarki Mieszkaniowej zastosował się do uwag pokontrolnych wynikających z protokołu kominiarskiego z 8 grudnia 22 i czy ZGM usunął źródła problemu oraz czy posiadają Państwo protokoły napraw oraz pokontrolny protokół kominiarski? Jeśli tak, to proszę o udostępnienie kopii tych protokołów. Oczywiście wiemy, że nie zostały usunięte, więc mamy potwierdzone na dokumencie w postaci protokołu kominiarskiego, że mieszkańcy właściwie na stwierdzonym dokumencie od grudnia 22 Są tak naprawdę narażeni ich życie jest właściwie narażone, mieszkając tutaj w tym budynku. I jeszcze może przeczytam jeszcze jedno pytanie. W odpowiedzi na poprzednią moją interwencję w punkcie 8 informują mnie Państwo o tym, że pracownicy ZGM byli u mieszkańców sprawdzić możliwość wymiany źródła podgrzewania wody w związku z awariami pogwarancyjnymi. Jednocześnie wskazują Państwo w punkcie drugim odpowiedzi na pierwszą moją interwencję, że inwestor ani ZGM nie są w posiadaniu pisemnych gwarancji na podgrzewacze Junkers. Zatem proszę o wyjaśnienie, skąd ZGM posiada informację, że podgrzewacze gazowe nie są już na gwarancji. Z jednej strony jest informacja, że urządzenia nie są już na gwarancji, a z drugiej strony ZGM odpisuje, że przeprowadzona kontrola była w ramach gwarancji. Więc pytamy się, skąd takie informacje sprzeczne ze sobą. I w kontekście spotkania, które się odbyło 26 lipca i później pisma, które przyszło 31 lipca, które zostało odczytane tutaj przez mieszkańców, pytamy o to, czy prawdą jest, że mieszkańcy otrzymali w dniu 31 lipca pismo, w którym ZGM informuje mieszkańców, że w celu zapewnienia ciągłości dostaw ciepłej wody użytkowej ZGM podjęło decyzję o wymianie dotychczasowych pieców gazowych na inne formy podgrzewania wody, mimo że w tym samym dokumencie, w tym samym piśmie ZGM stwierdza, że obecny system podgrzewania ciepłej wody użytkowej działa prawidłowo. Mieszkanka tutaj odczytywała to pismo, że ta instalacja działa prawidłowo, ale mimo to trzeba wymienić podgrzewacze gazowe. Więc pytamy się, na jakiej podstawie i skąd jest taka decyzja, że działające urządzenia się wymienia. Dalej, ważne pytanie w kontekście tego budynku, tutaj już padło przez mieszkańców, czy proponując w wyżej wymienionym piśmie wymianę podgrzewaczy gazowych na elektryczne podgrzewacze wody, posiadają Państwo analizy, badania, pomiary, czy obecna w budynku instalacja elektryczna jest w stanie wytrzymać tego rodzaju obciążenia prądowe dla proponowanego rozwiązania. Jeśli takie analizy były przeprowadzone, proszę o ich udostępnienie. Oczywiście, drodzy Państwo, zgodnie z przepisami, żeby założyć tyle elektrycznych urządzeń, gdzie w piśmie jest informacja, że jedno urządzenie ma moc 4 kV, to oznacza, że w pionie będziemy mieli, w jednym pionie tylko, będziemy mieli zużycie prądu, obciążenie prądowe na poziomie 20 kV. Proszę mi wierzyć, uprawnienia elektryczne miałem swego czasu, że tego typu obciążenie mało który dom jednorodzinny jest w stanie znieść, a co dopiero blok. Więc wzywamy ZGM do udostępnienia takich dokumentów. I No i jeszcze ostatnie pytanie, najważniejsze. Dzisiaj mieli pojawić się tutaj pracownicy ZGM-u, którzy mieli odcinać urządzenia od instalacji gazowej. Dlatego pan poseł Grzegorz Braun w interwencji pyta, na jakiej podstawie prawnej Zakład Gospodarki Mieszkaniowej szantażuje mieszkańców w przypadku braku akceptacji któregokolwiek ze wskazanych w piśmie wariantów będzie skutkował wyłączeniem z eksploatacji dotychczasowego systemu podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Inaczej, drodzy Państwo, tego nie widzimy. Fakt jest taki, że mieszkańcy od 5 lat tutaj mieszkają na tykającej bombie, a miasto i Zakład Gospodarki Mieszkaniowej zainteresował się tym tematem de facto dopiero w momencie, kiedy Państwo tutaj jako media zaczęli informować, pytać, drążyć ten temat. Z mojej perspektywy jest to sytuacja niewątpliwie patowa. Wiemy, że nawet w Radzie Miejskiej Rybnika dochodziło do odpytywania w postaci interpelacji i członków Rady. Natomiast nigdy nikt z mieszkańcami na ten temat nie rozmawiał. Dopiero w momencie, kiedy nagłośniliśmy ten temat i chcieliśmy mieszkańcom pomóc. W mojej ocenie oddanie do użytku tego budynku jest wątpliwe prawnie. Tyle na ten moment, tyle z podsumowania i tyle jeśli chodzi o zaangażowanie się posła Grzegorza Brauna, za co mu bardzo serdecznie dziękujemy, dlatego że interwencja poselska jest jednym z narzędzi do tego, żeby tego typu informacje uzyskiwać, bo jak się okazuje, mieszkańcy niestety na spotkaniach nie są w stanie takich informacji uzyskać i otrzymać. Z mojej strony dziękuję. Jeśli są jakieś pytania, to zapraszam.
Dobrze, po zakończonej konferencji na pewno jakieś pytania mediom odpowiedzi na pytania z medium zostaną udzielone. Ze swojej strony bardzo serdecznie zachęcam, aby ten materiał udostępniać, aby się nim dzielić, komentować go bardzo szeroko i przede wszystkim śledzić, ponieważ do sprawy na pewno będziemy wracać. Za uwagę bardzo dziękuję.